Bogna Janke, pierwsza dama nie dostała zaproszenia. Bogna Janke, Agata Kornhauser-Duda nie dostała zaproszenia do Michałowa. Pani prezydentowa Agata Kornhauser-Duda nie dostała żadnego zaproszenia do udziału w inicjatywie byłych pierwszych dam, powiedziała minister w kancelarii prezydenta Bogna Janke. W minioną sobotę w Michałowie odbył się protest Matki na granicę. Miejsce dzieci nie jest w lesie. Apel wsparły Jolanta Kwaśniewska, Anna Komorowska i, zdalnie, Danuta Wałęsa. Bogna Janke we wtorek w Radiu Z, odnosząc się do sytuacji na polsko-białoruskiej granicy, stwierdziła, że stała się ona elementem polityki, powodem atakowania rządu, że coś nie działa tak jak powinno. Pada wiele mocnych słów, zaznaczyła. Pani prezydentowa nie dostała zaproszenia po uwadze, że przede wszystkim są apele o umożliwienie wejścia na teren przygraniczny organizacjom humanitarnym, o co apelowały m.in. były pierwsze damy, Jolanta Kwaśniewska, Anna Komorowska i Danuta Wałęsa. Janke została zapytana, jak ta inicjatywa została przyjęta w Pałacu Prezydenckim. Po pierwsze, pani prezydentowa nie dostała żadnego zaproszenia do udziału w tej inicjatywie. To był fakt medialny. Wydaje mi się, że wypada, żeby pierwszą damę zaprosić w jakiś bardziej bezpośredni sposób do udziału w takiej akcji, odpowiedziała prezydencka minister. Na uwagę, że były prezydentowe może nie zdecydowały się na to, gdyż Agata Kornhauser-Duda milczy w bardzo wielu sprawach, Janke przyznała, że prezydentowa niechętnie wypowiada się w mediach. Dodała jednocześnie, że jest zaskoczona tym, jak pani prezydentowa jest aktywna na wielu polach. Dopytywana, czy Agata Kornhauser-Duda skorzystałaby z takiego zaproszenia, Janke odparła, że nie potrafi odpowiedzieć. Pytanie, czy to jest w takiej chwili konieczne, by tam pojechała. Mamy stan wyjątkowy na granicy, zauważyła Janke. Matki na granicę. Miejsce dzieci nie jest w lesie. W minioną sobotę w Michałowie działacze różnych organizacji domagali się w proteście Matki na granicę. Miejsce dzieci nie jest w lesie, dopuszczenia organizacji humanitarnych i medycznych do niesienia pomocy migrantom w strefie przy polsko-białoruskiej granicy objętej stanem wyjątkowym. Apel wsparły obecne w Michałowie Jolanta Kwaśniewska i Anna Komorowska oraz zdalnie Danuta Wałęsa. Kryzys migracyjny przy granicy z Białorusią trwa od ponad 2 miesięcy. SG podała we wtorek, że od początku października odnotowano już prawie 14 tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy polsko-białoruskiej. W związku z sytuacją najpierw od 2 września na 30 dni, a potem na kolejne 60 dni wprowadzono stan wyjątkowy. Obowiązuje on w 183 miejscowościach w pasie przygranicznym w województwach podlaskim i lubelskim.